Przygotujemy zasadzkę.
Jak?
Wybuchowo.
To odwróci ich uwagę.
Odciągniemy żołnierzy od ich bazy, co pozwoli ją zaatakować.
Aha.
Musimy dać z siebie wszystko.
Jeśli posuniemy się za daleko, zatracimy siebie.
Czy ja współpracuję właśnie z
Szykuj się do ataku na lotnisko.
Powodzenia.
terrorystami?
Alex, weź te ładunki. C4 ze zdalnym detonatorem.
Dzięki.
Uważaj na moją siostrę. Powodzenia.
Nawzajem.
Ale Tarek.
Hamsara. Jalla. Merki?
Alex, załóż to.
Przebranie cywila. Ale nie podglądaj ty tam.
Jak wyglądam?
Ujdzie. Tarik, jak sytuacja?
Rosjanie są tuż na zewnątrz. Jeśli zobaczą broń, zaczną strzelać.
W takim przypadku plan zawiedzie, nim zaczniemy. Alex, broń nas wyda. Nie pokazuj jej Rosjanom. Chodź za mną.
<laughs> Ale nienawiść do Rosjan w Call of Duty nadal jest.
Wojska Barkowa okupują całe miasto. Rozdzielają nasze kobiety i dzieci. Dziś będą bardzo surowi, bo przyjadą tu oficerowie.
Barkow się pojawi?
Spędza normalnie.
Prawie nigdy się nie pojawia.
Tak przynajmniej wyglądał tamten.
Ukrywa się, inni odwalają za niego brudną robotę.
Jaką brudną robotę?
Przydzielają kary.
Mężczyźni do pracy!
Za stawianie oporu.
Kobiety do ciężarówek!
Tu się rozdzielimy.
Aha, idę do pracy, tak?
Rób co mówię i wmieszaj się w tłum.
No ja nie wiem, gdzie iść do pracy.
Spotkamy się po drugiej stronie.
Gdzie tu do pracy?
Przedostałem się.
W lewo.
Ale dostał.
Idź uliczką. Widzisz tego żołnierza?
<laughs> Mam go trzepnąć.
No.
Nie, ona go trzepnie.
Zdejmij go.
Tego? Okej.
Karim? Uważaj na siebie, siostro.
Jesteś zaradny.
Nie no, pustak to jest najlepszy ten.
Dobrze.
Najlepsza broń w tych czasach. A więc ja go zostawię sobie.
Chodźmy.
Z pustakiem będę chodził.
Przed nami są moi ludzie. Będą mieli dla nas więcej ładunków wybuchowych. Większy wybuch odciągnie żołnierzy z rosyjskiej bazy.
A to już nie jest terroryzm, no nie?
Żołnierze Barkowa znaleźli moich współpracowników. Możliwe, że już nie żyją.
Musimy być cicho.
Znajdź filtr oleju. Użyj go jako tłumika.
Znajdź filtr oleju.
Poszukaj przy pojazdach cywilnych. Ja będę obserwować strażników.
Buntownicy wciąż dokonują bezsensownych ataków w imię tak zwanej wolności.
Tak zwana wolność, ja pytam. Ja nie wiem nawet, jak to wygląda.
Terroryści są rakiem, który toczy ten piękny kraj.
Tu?
To wystarczy.
Dobrze, cofnij się i oflankuj z prawej.
I co, niby to zadziała? Aha.
Idź za ciężarówką. Po prawej.
Po prawej. Chwila. Lewa, prawa. Czyli w odwrotną stronę.
To wystarczy.
Dobrze, cofnij się i oflankuj z prawej.
Okej. Okej.
Тогда води его от дома к дому. Мы за неделю их найдем.
Zajmij się dwoma, ja dorwę resztę.
Którymi dwoma? Ale dostał.
Czysto. Nie wychylaj się. Chwila. Odsuń się od drzwi.
Осторожно, могут быть растяжки.
Masz go na celowniku?
Tak.
Którego?
Weź dwóch, ja zajmę się trzecim.
Czysto.
Tędy.
Trzech zabiłem.
Przykro mi.
Mamy materiały wybuchowe. Ich ofiara nie pójdzie na marne.
Jak to? A. Tak no.
Schowaj broń. Wychodzimy.
Shepard. Normalnie przypomniało mi się, jak rzuciłem nożem Sheparda w dwójce.
Chodź za mną. Za mną.
Jeśli będziecie się stawiać generałowi Barkowowi, zostaniecie przykładnie ukarani. Co tu się dzieje? Proszę, Spocznij.
Ciekawa forma na wieszanie. Sposób wywieszania.
Jasne, jasne. Rozumiesz, czemu to robimy? Zawiśli, bo zabili naszych żołnierzy. Popatrz na nich.
Ruszajmy.
Możemy żyć w pokoju, jeśli będziemy współpracować.
Kurwa, to przecież zbrodnia wojenna.
Kara za kradzież gazu.
To terroryści powodują ból, który dotyka nas wszystkich.
Barkow chce zrobić z nich przykład.
Co możemy zrobić?
Działajmy razem!
Wypełnij naszą misję, a na zawsze położymy kres okrucieństwu Barkowa.
Wydajcie ich, zostaniecie nagrodzeni.
Tędy, po drabinie. Barkow wysyła helikoptery. Jak je zniszczymy, wykurzymy wojska z bazy.
To da nam szansę na atak.
Ciekawe, czy mikrofon działa, bo wyłączyłem go na chwilę.
Tak, podłóż ładunki pod helikoptery. Osłaniam cię.
Okej, przejdę się.
Jeśli spotkasz strażników, zlikwiduj ich.
I co, ja mam tam skoczyć?
Tylko cicho. Po wszystkim spotkamy się tutaj.
Nie może być ładu i pokoju, dopóki nie wyeliminujemy tych, którzy wspierają tych dzikusów. Jako człowiek prawa i generał wierzę w sprawiedliwość wymierzaną szybko.
Aha. Pustak, pustak, pustak. A, muszę mieć pustaka. Dobra, idę.
Tylko zbrodnia i kara.
Ale bym go walnął teraz. Pustakiem XD.
Pod moją komendą Strażnicy przy wejściu.
Zaraz tu podejdziemy do tego helikoptera.
Jeśli chcesz zaatakować, nie daj się zobaczyć.
Bezpieczne i zdrowe środowisko pracy na naszych ulicach.
Dziurka to jest nie bez powodu, wiecie?
Wojnę wielbiącemu pokój Urzykistanowi. Ci bojownicy o wolność i kolaborujący
Dwóch leży.
Nieźle.
zagrażają bezpieczeństwu i spokojowi
W sumie mój pistolet ma tłumik, więc po co ja używam noży?
Dzisiaj zostaną ukarani. Ci, którzy wierzą, że moje wojska zostaną pokonane dzięki tym taktykom terroru oraz sekretnym planom.
Użyj schodów. Stój. Masz strażnika. Na górze schodów. Po lewej.
Fic. Ja pitola.
Dobra czujność.
Zauważył te dwa noże, które w niego rzuciłem.
Schodów. Stój. Masz strażnika. Na górze schodów. Po lewej.
Dobra czujność.
Okej. Padli se.
Srodze się zawiodą.
Ładunek podłożony. To powinno odwrócić ich uwagę.
Zgodnie z planem. Teraz drugi helikopter.
Pies, ale ja psa nie zabiję w życiu.
Nigdy nie damy się stąd wygnać armii złodziei i terrorystów. Wytrzebimy wichrzycieli i utrzymamy to terytorium.
Okej. O ty... Wiedziałem, że nie mogę się tak wychylać ten. Aż tak bardzo.
Jestem przy celu.
Wiesz, co robić.
Pragnie bronić was i wolności i niepodległości.
Waszej wolności i niepodległości? Gdzie ja to słyszałem?
Mamy nieograniczone zasoby ludzkie.
Ładunek podłożony.
Przegrupujmy się przy mnie. Czysto. Te filtry nieźle działają.
Urzykistan krwawi. Zaczyna mu brakować żołnierzy. Ci terroryści
Przedostań się do mnie, Alex.
kraj. A dziś
Czysto. Już pora.
ukażę tych, którzy nie słuchają moich rozkazów.
Wysadzaj.
Ci wrogowie
Będzie...
Bum bum.
Pięknie jebło, Alex. Dobra robota. Tędy.
Czekaj. Zostań z lewej. Wstrzymaj ogień.
Karetki, to są karetki. Chyba.
Patrz, zadziałało. Wojska z bazy wyruszają. Dobra, nie pilnują ciężarówek. Zajmiemy się nimi. Chodź, pod ciężarówkę. Idą kolejni. Nie oddalaj się.
No szybciej.
To prezent. Na do widzenia.
Jaki miły prezent.
Szkoda, że ominą nas fajerwerki. Ale musimy atakować, nim będzie za późno. Następna ulica doprowadzi nas do tuneli pod domem Tarika.
Kurwa!
Okrążają nas.
Co to za czołg?
To nie był czołg.
Okno!
To był jakiś bardziej, ja wiem, pojazd opancerzony. Czołgi rzadko tak strzelają. Seriami.
Farah, co to kurwa jest?
Schowaj się, Alex. Padnij.
To jest dzieło Rosjan.
Schowaj broń. Jest ich za dużo.
Nie ruszaj się. Kurwa.
Co jest? Ej!
Schowaj się, Alex. Padnij. Schowaj broń. Jest ich za dużo.
Nie ruszaj się. Nie ruszaj głową.
No o co chodzi? Przecież ja niczym nie ruszałem. Gdzie ja mam się schować tak, żeby mnie nie zobaczyli?
Schowaj się, Alex. Padnij. Schowaj broń. Jest ich za dużo.
A. Powiedziała, żebym schował broń. Ajajajaj.
Schowaj się, Alex. Padnij. Schowaj broń. Jest ich za dużo.
Nie ruszaj się. Nie ruszaj głową. Poczekaj. Teraz idź.
Фуф, вонь. Вот почему мы сжигаем это место.
Может, хоть в этот раз старик дойдет. Должно быть Карим.
Jestem gotowa. Zabij dwóch po lewej.
Ale ona się wyżywa na tych Rosjanach.
Dobra robota. Do tunelu, szybko. Może ich być więcej. Patrz, posiłki z lotniska. Nasz plan zadziałał. Stój. Kurwa. Drzwi domu Tarika są otwarte.
Gdzie Tari?
Zginął. Nie porzuciłby posterunku. Chodźmy. Czysto. Zejdźmy na dół. Do Hadira.
Straciłaś dziś dobrych ludzi.
To koszt tej wojny. A teraz przejmijmy lotnisko Barkowa, aby ich śmierć nie poszła na marne.
Czeka nas niezła przeprawa.
Tak jak ich. Hadir ma plan.
Zobaczymy, na ile dobry jest ten plan ich.
Jesteś teraz u mnie, Alex. Obserwujemy ze skraju bazy Barkowa. Trzeba mieć tych skurwieli na oku. Przyjaciele blisko. Wrogowie jeszcze bliżej. Mówiłem, że mamy swoje sposoby. Nie mamy granatów, więc improwizujemy.
Nieźle.
Wydawało ci się, że walczymy na kamienie i kije?
Co te shadery tak mi się wczytują powoli?
Bierzemy je do piekielnego działa, poruczniku! Szybko, kuzynie! Tak, poruczniku! Rosjanie rozumieją tylko przemoc, więc pokażemy im przemoc. Barkow ma swoje lotnictwo, a my mamy swoje. Zdalnie sterowane samoloty z T4. Dobrze, startujecie, jak tylko się przedrzemy.
Gotowi?
Tak jest, lecimy. Alex, staranuj ich helikoptery.
Dobra.
Leć nisko, baza jest przed nami. Utrzymaj formację, Alex. Zboczyłeś z kursu. Widać lotnisko. Staranuj helikoptery. Ostrożnie, celuj w helikoptery.
Celuję, celuję. Bam.
Dobra robota, bracia. Ruszajmy.
Przed nami granica lotniska. Druga drużyna będzie nas osłaniać z działa.
Echo 3-1 do obserwatora. Okoliczne wojska zbliżają się do bazy Barkowa. Prosimy o wsparcie powietrzne.
Zrozumiano, 3-1. Wysyłam nieoznakowany helikopter na twoją pozycję.
Utrzymać pozycję. Utrzymać pozycję.
Czekaj na niego.
Zrozumiałem.
Uwaga, zaatakujemy ich zbrojownię. Zabierzemy broń i przejmiemy lotnisko.
Tak, Karim.
Kuzyni, walczymy o wolny Urzykistan. O nasz kraj! Za Urzykistan!
Sorry, ale... Jak to prequel? O cholera. Zobaczcie, co napisał. Tutaj może ten film zakończę. No, to cześć. Chwila, tu jeszcze on Soapa nie poznał? Price? O. No okej.